Niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dogmat, czy inaczej prawda wiary. Jednym z nich, jednym z tych dogmatów, które jesteśmy zobowiązani uczynić swoimi, bo przecież na tym polega to coś, co się nazywa łaską wiary, czyli darem Boga, że Bóg objawia nam samego siebie, czyli prawdę o sobie. Ale nie tylko prawdę o sobie, ale również i objawia swoją wiedzę o nas. Prawdą wiary, czyli dogmatem, jest to, że człowiek to nie tylko przewód pokarmowy, że człowiek to nie tylko opakowanie skórne, ale człowiek to również nieśmiertelna dusza. Gdzieś czasami można odnieść to wrażenie, że ta prawda wiary tak jakby trochę wyparowała z naszej takiej rzymskokatolickiej tożsamości, pamięci. Że tak jakby jej nie było, to znaczy tak jakby Bóg nie powiedział nam prawdy o nas. A przecież dobrze wiemy, że człowiek to dusza i ciało. I również dobrze wiemy, że w odróżnieniu od świata przyrody, roślin i zwierząt, nasza dusza jest duszą nieśmiertelną. Co to znaczy? Że mamy początek, ale nie mamy końca. I chociaż rozpadnie się dom i rozpada się, bo przecież doświadczamy tego na co dzień, czasami gdzieś tam ktoś próbuje zastosować różnego rodzaju liftingi, czy tam jakieś zabiegi odmładzające, ale i tak, mój Boże, systematycznie, krok za krokiem doświadczamy, że jednak rozpada się dom naszego ziemskiego pielgrzymowania. Ale wierzymy i wiemy, że tam w niebie mamy dom nie ręką ludzką uczyniony, ale przygotowany przez Boga samego dla tych wszystkich, którzy Go miłują. To bardzo cenna informacja. I nie można o tym nam zapomnieć, dlatego że, no właśnie, brak w naszej codzienności takiego właściwego ukierunkowania, świadomości, do czego zmierzamy, dokąd zmierzamy, że jesteśmy społecznością będącą każdego dnia w drodze do domu Ojca, który jest w niebie.
Nawet więcej niż do domu Ojca, dlatego że idziemy do domu, który sam Bóg Ojciec przygotował nam. To znaczy znowu nie wszystkim, którzy chcą, ale wszystkim, którzy Go miłują. Bo tu nie chodzi o chcieństwo człowieka, tylko chodzi o miłość człowieka wobec Boga. Bóg kocha nas, o tym dobrze wiemy, ale jednocześnie oczekuje odwzajemnienia swojej miłości, nawet jeśli to będzie tylko i wyłącznie na naszym ludzkim poziomie. I dzisiaj w tej naszej pielgrzymce wiary do domu Ojca, który jest w niebie, Kościół każe nam zatrzymać się i otworzyć buzię szeroko z zachwytu na widok Najświętszej Maryi Panny. Dlaczego? Bo ona z naszego towarzystwa jest najpiękniejsza. Dlaczego? Dlatego, że ona z naszego towarzystwa jest najmądrzejsza. Dlaczego? No dlatego, że ona z naszego towarzystwa, z naszej społeczności, z Kościoła Chrystusowego jest najwybitniejsza, najświetniejsza. Wszystko to, co najlepsze, do niej się odnosi. Dlaczego? No nie dlatego, że chodziła na różnego rodzaju, no właśnie, zabiegi odnowy biologicznej, a nawet nie dlatego, że skończyła jakieś, no nie mieszczące się w głowie uniwersytety, studia, matura i kursy niektóre. Broń Boże. Dlaczego? Dlatego, że od samego początku, od zarania swego istnienia nie pojawił się w niej nawet cień grzechu. Nawet nie jej osobistego, ale cudzego. W odróżnieniu od nas. Zobaczcie, człowiek, świat nie uwzględnia tego typu wadliwości wrodzonej, z którą przychodzimy na ten świat. Ale nawet jeśli ktoś, mój Boże, na porodówce opinię lekarza będzie miał 10 punktów 10-stopniowej skali Apgar, tak? No właśnie. To się okaże, że jednak mamy gdzieś tam naszą wrodzoną, odziedziczoną po Adamie i Ewie wadliwość. Wadliwość, która się nazywa skażeniem grzechem cudzym, który czym zaowocował w człowieku? No właśnie tym, że przewrócił do góry nogami naturę człowieka. Człowiek, który z natury, powołany do istnienia przez Boga, dążył do Niego w pewnym momencie, no właśnie, poprzez swoje zachowanie, poprzez swój wybór, poprzez uczynienie z księcia ciemności, z ojca kłamstwa autorytetu we własnym życiu. Bo pamiętamy dobrze zresztą w pierwszym czytaniu wszystko nam to zostało przypomniane. Grzech pierworodny, to co spowodowało tak wielką ruinę w naszym życiu, w życiu każdego z nas.
Ten niewinny z pozoru dialog. Czemu tu nie spożywacie z owoców z drzewa poznania dobra i zła? Ano Bóg nam powiedział, żebyśmy tego nie robili. Ewa. Głupia jesteś, Ewa. Bóg was oszuka. Tutaj dotykamy tego, no cośmy odziedziczyli, powątpiewania o mądrości, o niemylności Boga. Człowiek odziedziczył po Adamie i Ewie no niestety taką niewłaściwą umiejętność poddawania Boga próbie. Zaczynamy Go sprawdzać. Nie przyjmujemy jako pewnika życiowego, że On jest nieomylny, że Bóg jest duchem doskonałym, który nie myli się i nikogo w błąd nie może wprowadzić. Człowiek zaczyna sprawdzać prawdomówność Boga. I uwaga, nie Bóg na tym traci, ale człowiek. Popatrzcie, jeśli przyjrzymy się no właśnie naszemu życiorysowi, ileż to razy człowiek poddał próbie Jezusa Chrystusa. Zresztą stacje Drogi Krzyżowej zawieszone w naszych świątyniach tego są właśnie dobitnym, takim rzeczywistym, fizycznym dowodem. Droga krzyżowa, pojmanie Pana Jezusa, msza święta jest sposobem na to, no właśnie, żeby doświadczyć prawdomówności Boga. Czy Bóg jest prawdomówny? W Najświętszej Maryi Pannie nie ma takiej wady. W Najświętszej Maryi Pannie nie ma takiej wady od samego początku. Przepraszam za taką drobiazgość. Od samego początku, gdy tylko i wyłącznie w świętej Annie połączyły się dwie komórki rozrodcze Joachima i Anny, była wolna od jakiejkolwiek zmazy grzechowych, grzechu pierworodnego. Czyściusieńka, przeźroczysta, bardziej niż przeźroczysta. Dlaczego? I pozwólcie, że sięgniemy do źródła, czyli do listu encykliki papieża Piusa XIX, Piusa IX, nie XIX, temu jeszcze nie było Piusów, Piusa IX, który no właśnie 8 grudnia 1854 roku ogłosił uroczyście, zdefiniował uroczyście tę od wieków będącą w krwiobiegu wyznawców Jezusa Chrystusa prawdę, że ta, która wydała na świat Odkupiciela człowieka od samego początku za zrządzeniem z woli Bożej, była zachowana od cienia, od jakiejkolwiek myśli o grzechu. Posłuchajmy papieża. To bardzo ważne informacje, tak, żebyśmy również przyjmując to, odświeżając w sobie tę prawdę, stali się wielkimi obrońcami niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny, a przypomnę, że niebo samo o to się upomina. Ja nawet już nie dotykam tych durnostójek, które się dokonują na dzień dzisiejszy, teraz na naszych ulicach, gdziekolwiek, jeżeli chodzi o te różnego rodzaju obrazki, nieobrazki, które gdzieś tam się pojawiają. Zostawmy to.
Ale w 1917 roku w Fatimie Matka Boża upomniała się sama o siebie. Nabożeństwo pierwszych sobót z 1925 roku, prośba o to, żebyśmy odprawiali nabożeństwa pierwszych sobót jako zadośćuczynienie za, no właśnie, bluźnierstwa pod adresem tej, która została wybrana przez Boga samego, czyli no właśnie wobec Matki Najświętszej również i w aspekcie robienia sobie kpiny z jej niepokalanego poczęcia. Przypomnę, że mój Boże, część chrześcijan w sposób absolutnie doktrynalny tę prawdę wyrzuciło ze swojego katechizmu. Prawdę o grzechu pierworodnym, a tym samym również prawdę o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Dokonali modyfikacji Bożego objawienia. Tak odrobinę przyfastrygowali do swoich własnych możliwości intelektualnych, z szacunku. Nie będę wymieniał, która to część Kościoła Chrystusowego taki błąd popełniła i niestety jest nadal wyznawcą błędu. Ale posłuchajmy papieża. Niewypowiedziany Bóg, którego drogami są miłosierdzie i prawda, którego wolą jest wszechmoc, a którego mądrość potężnie dosięga wszystkiego od końca do końca i wszystkim rządzi łagodnie, gdy przed wiekami przewidział najsmutniejszy upadek całego rodzaju ludzkiego w grzech, odziedziczony po przestępstwie Adama. W zakrytej od wieków tajemnicy postanowił pierwsze dzieło swej dobroci urzeczywistnić jeszcze bardziej tajemniczym cudem przez wcielenie Słowa. A postanowił Bóg tak uczynić w tym celu, by człowiek wbrew zamiarom miłosierdzia Bożego, szatańskim podstępem upadły w nieprawość grzechową, nie zginął, a nawet jeszcze wyżej był wydźwignięty z upadku, niż się znajdował pierwszy Adam przed upadkiem. Na samym tedy początku i przed wszystkimi wiekami wybrał Bóg i swemu Synowi przeznaczył matkę, z której wcielony po szczęśliwym wypełnieniu się czasów miał się narodzić. I umiłował ją Bóg miłością wyższą niż kogokolwiek ze stworzeń w stopniu tak wielkim, iż po prostu w niej samej znalazł najpełniejsze upodobanie. A przeto daleko więcej niż kogokolwiek z duchów anielskich, I wszystkich innych niewiar obsypał ją obfitością darów zaczerpniętych ze skarbnicy bóstwa w sposób tak cudowny, że ona sama ustawicznie była wolna od jakiejkolwiek skazy grzechowej, a cała piękna i doskonała jaśniała tak wielką niewinnością i świętością, o jakiej po Bogu u nikogo innego nawet pomyśleć nie można. A Boga Stworzyciela tak bardzo dobrego, zbawienie moje jedyna otucha, Bóg mi rozproszył serca i weselem ducha. O ile przyjąć raczył swej sługi pokorę. Przejął wszystkie narody, co ziemię osiedlą, odtąd błogosławioną mnie nazywać będą. Wielkimi darami uczczona od tego, którego moc przedziwna święte imię Jego, którzy się Pana boją, szczęśliwi na wieki.
Na cały świat okazał
Bogatą torbą puścił i nędznie rozproszył. Przyjął do łaski sługę Izraela swego. Wznowił na nim życzył mu miłosierdzia swego. Wypełnił, co był przyrzekł niegdyś ojcom naszym.
Abrahamowi z potomstwem jego wiecznym czasem.
Wszyscy śpiewajmy Bogu, Trójcy jedyny. Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Tak zawsze niech będzie, teraz i na wiek wieków, niechaj słynie wszędzie. Módlmy.